Dobra, i w kolejnym odcinku na kanale serii na Cembrowinie jest to odcinek już 10 i chyba zakończenie tego sezonu pierwszego. A zaraz zacznie się sezon drugi, czyli wiosna. Co? Dzisiaj miałem w planach zrobić sprzedaż zbóż, więc biorę sobie przyczepę i wóz. I nie wiem, czy do tej przyczepy nie będę zmieniał na balonówki, bo będzie to lepiej wyglądać i będzie lepiej jeździć może w sumie nawet. Ale to jeszcze zobaczę, bo to na wiosnę dopiero, bo na zimę już nic nie będzie, ale na wiosnę już zobaczycie dużo zmian. Więc może kabina będzie w 30, zobaczymy. Zobaczymy jeszcze. Ale co? Podpinamy, nie marudzimy. Ojej. O. Już tak szybko cofa, że to jest hit. Jeszcze. Dobra, podczepione. Czapkę jeszcze zamknę. Chwilę, no momento. Dobra. Zawrócić. Tutaj jest fajnie zawracać. Są, kurde, te gałęzie. Ale tam pół bidy. A, i 60 widzicie jest w innym miejscu. Na wiosnę już jej nie będzie. Więc będę może myślał nad jakimś zakupem ciągnika nowego. Ale to jeszcze jest takie przemyślenia. Nie na 100%. Więc no. Chciałbym lekko podcofać. Ale to nie jest możliwe.
W sumie sobie wóz pod ten. Ale w sumie sobie wycofam. Ja sobie wezmę ten wóz po prostu. Przyciągnę. Żeby po prostu łatwiej. Dobra, tu już przyczepiłem. Mamy tutaj zestawik. W sumie gdzie ja jadę, ty? Dobra, się w sumie pojechałem. No, nawrócić. Testujemy ten wóz. Ile on tam weźmie. Zdążycie mało. Ciekawe, czy to rolnik jakiś odbudują albo zburzył to bardziej, nie wiem. Nie będzie. Ciekawe, zobaczymy. Dobra, podjechałem tu. Tylko czekaj, już słyszę skrzyczenie skrzyni i wiem, kto już przyjechał. Opa. Boże. Dzień dobry.
Witam.
Co tam przyjechałeś?
A tak o, przyjechałem zobaczyć, co robisz, bo u mnie nic nie ma do roboty.
A ja tutaj zboże na sprzedaż mam.
No.
Jak chcesz, to możesz pomóc.
Masz drugie wiadro?
Tak, tam jest te niebieskie takie. W sumie byśmy sobie zładowali owies. W sumie, czekaj, czego jest mniej? Owsa? Owsa. Sobie wezmę tutaj owies. Dobra, możemy nasypywać.
Ej, ej, ej.
Co tam?
Dobra. A nic.
Kurde, no mało zboża. Jak na ten sezon, bo w tym sezonach więcej trochę tego było. Ale no niestety trochę no lipa wyszła.
Kombajn ten gubił.
I no. No może i możliwe trochę, no. Kurde, dużo ten wóz pomieści, nie? Ci powiem.
Jak nie, to ty pszenżyto ten ładuj, a ja owiec będę ładował.
No dobra. Oj. Kurwa, sąsiad.
<laughs> Ktoś tu śniadania nie jadł. Jak to jest? Ej kurde, to się dużo mieści. Myślałem, że to ledwo z parę wiader wejdzie. A tu ło. A, i jeszcze nie wiem, chyba wam nie mówiłem, że będę musiał kupić sobie nowy ciągnik. Nie wiem, może jakiegoś Ursusa albo Zetora, zobaczę. I miałem pomysł, żeby postawić tutaj szklarnię. Ale jeszcze zobaczę. Pomyślę. Ale tak pewnie się stanie. Bo już sama myślałem nad zamówieniem. Ale właśnie chyba dzisiaj posiedzę trochę dłużej, poszukać jakiejś dobrej ceny za tą szklarnię, żeby nie przepłacić. I no. Też fajna cena na skupie widziałem jest. Za to zboże. Powiem wam, ile zarobiłem z tego. Ale i tak z tego będzie mało.
O kurwa.
Co?
Nic, nic, nic.
Okej. A ty jaki byś ciągnik polecał, żeby sobie kupić?
Nie, no sam to polecam 60. <laughs>
A, 60 też w miarę takie dobre były.
Z mojego tego. Ja nie wiem, Zetor też jakiś tam 5, 2, 11 czy tam jakiś.
Są. Mhm. Też fajne są.
O cię chuj. O cię chuj.
Tutaj kurna złą belkę wyjąłem i... Kurde. No. Oj, no jest dzisiaj ładowania. Z klopem to by się jeszcze dłużej zeszło, nie? Trochę może.
Klopem byś tutaj nad nie dał rady.
No. Nie. Pod słomą jest? Nie, dobra.
Co?
Nie, myślałem, że ten jest słoma.
Kurwa, dziurawe łapy.
Pod słomą jest jeszcze owiec trochę. Nie no, wóz wyjdzie.
Uważaj, bo cię odpaliłem.
Co?
Nic.
Dobra, tu ja mam prawie pełny wóz. Czekaj, a tu jak? O kurde. Tu to ciekawe, czy coś zmieści. Ej, myślałem nad balonówkami tutaj przyczepy, nie? Żeby sobie zmienić je, te balonówki.
No ja mam balonówki swojej.
I co, ładnie się spisują?
Polecam. Nie zapada się tak.
No, a tu są wąskie. I no. Gdzie części ten w ziemi siedzą. No i we dwóch to szybciej idzie. Zawsze trochę.
Coś nierówno chodzi ta twoja trzydziestka.
A no bo ta farba coś tam wleciała chyba trochę. I też trochę inne dźwięki ma.
Jakim cudem.
A trochę tutaj niesprawna jest, to wiesz.
Ale się ten.
Ktoś tam, ten mechanik mi mówił, żeby sobie rozrusznik kupić chyba nowy. Bo w złym stanie, ale jeszcze...
Aż tak źle pali?
Co?
Źle pali?
Znaczy tak słabo, trochę kręci może. Czasami odpali, czasami nie odpali.
Mhm.
Czasami może i zgasnąć, jak tak chodzi. Ale no miejmy nadzieję, że tak nie będzie, nie?
A to nie wina rozrusznika. To prędzej masz ten, jak się nazywało.
Nie wiem. Ale ogółem czasami słabo kręci, czasami ten.
Jezu. Dopiero miałem to w głowie, a teraz mi wyszło. Gazik może być przypchany.
Może. Możliwe, że gazik też. No też będzie pełna przyczepa. Już te reszty wezmę. No to już ten. Idę odstawić wiadro. To będziemy tymi.
Mhm.
Czy wiadra zabrać w sumie?
Nie wiem, jak sobie chcesz, ale o, dobra. Kurwa się robi.
Ja bym kurde zabrał może. To też może, żeby się zapadło. Gdzieś zaraz znajdziemy. To nie wiem. Co, będziesz jechał tym swoim samochodem, czy co?
Ja traktorem sobie pojadę.
A, dobra. To sobie zrzucimy, ale to już chyba będzie... Chociaż nie wiem. Tu blisko w sumie ten skup jest, gdzieś czekaj. Sobie cięcie i zobaczę. Dobra. Jak się nie wbił.
Kurwa, ja nie wiem, jak jechać tym.
Dobra, już możemy jechać. To jakoś, żeby się wyrobić.
Kołem zahaczyłem, kurde.
Podjadę pod sklep, niech on prowadzi. Siema.
W sumie pojedziemy sobie może przez pole, no mam nadzieję, że to się nic nie wysypie.
Dobra, jedziemy za nim.
Słowa. Tak długi zestaw. Trzeba uważać. Przecież to się nie wysypie. Tu niektórzy ściernisko mają. Boże. Trzeba to pogarniać.
Kierunek sąsiad!
Nie włączy mi się? O kurde, nie widziałem. Co, no jedziemy.
Teraz żeś drugi włączył.
Aha. To mi coś ten nie styka chyba. W kablach może. Czekaj, muszę mniejszy bieg bić. O, to już z górki. Wieś bidna trochę. Nie widać, ale jakoś da się przeżyć. Już tu dużego ruchu nie ma. To no. Nie wiem, bo to chyba tylko sprzedaże zimowe. I wrócimy. No w sumie nie wiem, czy wrócimy. Trzeba zajechać chyba. Tu nie. Tu chyba. O, tu. Kurde.
Cięcie. Kurna. Dobra, wjeżdżamy. I co, będziemy to zaraz rozładowywać. Dobra, my to rozładujemy szybko, tylko potem jeszcze muszę jakoś wykombinować, żeby tu wjechać. I co, dobra. Widzimy się zaraz. Dobra. Już wracamy, ale już nie będę już wam ten pokazywać. Co, no dzisiaj to chyba było tyle. Dzięki, że byliście na tym filmie i co? Na razie chyba nie mam już wam co nagrywać taki krótki dzisiaj film, no bo <laughs> nie ma co robić. I jeszcze mam robotę. No dobra, co? Jeszcze może sklep na chwilę zagrać to no. Dobra. Co, ja się z wami żegnam i widzimy się za tydzień zapewne. Zobaczymy jeszcze, ale pewnie za tydzień. Dobra, na razie.